Piotrze, dziś pojazd zupełnie motocykla nie przypominający.
To ciągnik jednoosiowy. Bardzo fajna zabawka, zwłaszcza do jazdy, kiedy musimy coś przenieść, powiedzmy do siedemset pięćdziesiąt kilogramów.
Ale w obecnych czasach chyba nie robi się już tego typu pojazdów.
A szkoda, bo to konstrukcja wrocławska. Ja jestem z Wrocławia, a biuro projektowe było we Wrocławiu. Zrobili coś takiego od pięćdziesiątego siódmego roku, przez dwa lata się męczyli, żeby to wymyślić.
No właśnie, to zacznijmy od silnika, mimo że najciekawsze są układy jezdne, ale rzeczywiście, czym napędzany jest ten wózek zwany?
Ciągnikiem jednoosiowym. Ten wózek jest napędzany silnikiem spalinowym, dwusuwowym, pojemności trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i z tego silniczka wyciągnięto osiem koni mechanicznych mocy. W zasadzie moc może nie jest duża co do zamierzeń, bo w zamierzeniach miał być to pojazd używany w przemyśle leśnym. Ale w momencie, kiedy tym już można było jeździć, bo można było sobie to kupić, widziałem fajne zdjęcia. Wszyscy do kościoła. <laughs> Na tej pace, która jest.
Ale był to rzeczywiście pojazd, który można było kupić indywidualnie, czy tylko przeznaczony był do pracy w przedsiębiorstwach państwowych?
W późniejszym, w późniejszym okresie. Pierwsza seria tego pojazdu zeszła w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Jeśli chodzi o to, do kiedy był produkowany, literatura podaje w dwójnasób. A z jednej strony mówi, że do roku sześćdziesiątego czwartego, co przeczy temu, co ja widzę, bo ten pojazd, który ja mam, jest z sześćdziesiątego piątego, a inna, że nawet do sześćdziesiątego dziewiątego roku wyprodukowano tego troszeczkę ponad cztery tysiące sztuk. Do zespołu napędowego było kilka wariantów oprzyrządowań. My mamy możliwość pokazania tego z oprzyrządowaniem, którym jest dwukołowa naczepa do przewożenia ładunku do siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów. Można było zamiast tego założyć na przykład lemierz od pługa, można było założyć kosiarkę do trawy, można było założyć skrzynię redukcyjną, przez którą wychodził napęd na pas do innych odbiorników mocy. Te funkcje były realizowane po odpięciu dyszla przyczepy i po przypięciu tych innych elementów e, oprzyrządowań pomocnych dla pracy rolnej.
Ale co najciekawsze, pojazd ten posiada reduktor terenowy, czyli tak naprawdę jest pojazdem terenowym.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o skrzynię przekładniową, to jest reduktor terenowy, trzybiegowy. Na pierwszym nie rozwiniemy prędkości większej niż jeden przecinek siedem kilometra. Na trzecim biegu nie rozwiniemy więcej niż trzynaście kilometrów na godzinę. To jeśli chodzi o właściwości trakcyjne.
No plus blokada oczywiście.
Plus blokada. Teraz tak, żeby poruszał się w trudnym terenie, zrobiono blokadę mechanizmu różnicowego. Ale blokadę, która oprócz tego, że blokuje, może blokować albo tylko lewą, albo tylko prawą stronę.
Funkcja skręcania, zwłaszcza wtedy, kiedy do pojazdów był przyczepiony, no na przykład jednoskibowy pług, była realizowana poprzez blokowanie jednego z kół. Czyli można powiedzieć, że to jest zdublowany system skrętu, tak? <laughs> Albo tymi, tą kierownicą jeździmy w obie strony, albo po prostu możemy dźwignią przesterować i zablokować jedno, jedno z kółek. Ten silnik był częstokroć i w wielu gospodarstwach wykorzystywany jako napęd na odbiór mocy i w związku z tym bardzo mało tych pojazdów przetrwało do dzisiaj w takim stanie, żeby to nie tylko, że, że było w komplecie, ale jeszcze jeździło.
Ty będziesz restaurował tego dzika, bo widzę, że jest w stanie takim, jaki chyba rzeczywiście używany był jeszcze w latach sześćdziesiątych.
Nie. W przypadku tego pojazdu, on nawet na nim jeszcze i trawa jest, jakby ktoś się dobrze przyjrzał, i trochę błota, bo po prostu ściągno, ściągnęliśmy ten pojazd do Wrocławia spod Lublina. Ten pojazd ma oryginalną farbę. On jest pokryty jeszcze oryginalnym lakierem. W przypadku takich pojazdów, które zachowały się w takim stanie, gdzie rzeczywiście widać i nazwę, i numery, i kolor, żal jest cokolwiek zrobić. Pewnie, że czasami tam powiedzmy sobie chcemy jakimś pojazdem pojechać na jakiś zlot, ale nikt nie robi zlotów ciągników jednoosiowych. W związku z tym <laughs> tak na dobrą sprawę szkoda by było po prostu wkładać w to pracę. Najważniejsze jest, że jest dobra zabawa. Naprawdę każdemu życzę, żeby mógł sobie na czymś takim usiąść i popróbować skręcać. Naprawdę trzeba się dobrze przyłożyć, żeby wypchnąć tą kierownicę, żeby potem wrócić z powrotem na tor jazdy. To jest niezwykle ciekawe i myślę, że dla dzisiejszych kierowców samo w sobie pokierowanie czymś takim byłoby jak jazda jakimś wehikułem na wesołym miasteczku.